O knadze, nie? A okazało się, że chodziło o petardę i nie wiem, kurwa, o co chodzi tak naprawdę. Właśnie chcę sobie to zobaczyć.
Petarda knaga zwał jak zwał, no.
No nie tak, nie do końca mają mnie w chuju, bo dzisiaj dostałem ofertę walki, więc tak, tak jakoś tak w chuj w chuju to mnie nie mają, może, no nie wiem, może trochę, no też, też ich, też ogólnie na kutasy włodarzy nie patrzyłem. Widziałem kiedyś penisa Boxdela niechcący, nie niechcący, że na zasadzie, że aha, to było niechcący, yy, tylko nie chciałem tego widzieć, a go zobaczyłem, o, na takiej zasadzie, dlatego niechcący.
Może tak było, skoro tak mówi.
No. Więc no.
Dlaczego miałby się tłumaczyć, że było niechcący?
I był duży, bo Boxdel mówił, że ma wielkiego. Kurwa. No był... Był na pewno gruby i był w stanie takim spoczynku, takim wiesz.
<laughs> Ja pierdolę.
I był w porządku, muszę powiedzieć.
<laughs> Nabrzmiały.
Tak, potwierdzam, kutas Boxdela jest w porządku. Nie widziałem go w pełnej okazałości, <coughs> także wiecie, że, że, że był naburmuszony. Eee, po prostu był takim takim luźnym, takim,
Człowieku, ja nie wiem, jak to jest, że cała branża widziała twojego kutasa, a jeszcze
no. Co mówisz, stary?
Boxdel, Boxdel, pytanie do ciebie.
nigdzie on nie wyszedł.
Czy w momencie, kiedy przypadkiem zobaczysz petardy swoich kolegów, czy również zapamiętujesz aż tyle szczegółów, ile zapamiętał Nitro na temat twojej rakiety?
Yy, bar... Właśnie jest to dla mnie dziwne, bo no rzeczywiście jakby, <clears throat> no dobra, mogę, przyznaję się. Powiem tak, jeżeli kiedyś, jeżeli, jeżeli kiedyś, wy...
<laughs> Przyznaję się. Tak, win, winny jestem, wysoki sądzie.
słuchajcie, jeżeli kiedyś wy, ja kiedyś, jeżeli kiedyś y, wypłynie jakby moje przyrodzenie, to ani trochę się tego, ani trochę się nie zdziwię, no bo ponieważ e, kiedyś, e, no, no,
Ta potężna petarda jest moja. On już to planuje. Będę dumny.
Bo ja... Ale nie no, kurwa.
Słuchajcie, no Michał chce powiedzieć.
Jak ty chcesz to przedstawić, stary?
Wi Michał chce powiedzieć, że szukajcie, a znajdziecie.
Ja wiem, co ty masz w głowie.
znaczy, nie no, powiem tak, e, w ogóle jakby nie wstydzę się swojego przyrodzenia, bo rzeczywiście uważam, że e, jest to chłopskie przyrodzenie i uważam, że jakby nie mam się czego wstydzić.
<laughs> Jest potężne.
Zresztą Nitrozyniak tutaj zrobił mi niezłą reklamę, <laughs> ale jeżeli chodzi o, e, no to, no powiem tak, jest taki filmik, gdzie rzeczywiście gdzieś tam po prostu dla beki z, wziąłem i wyciągnąłem i zrobiłem lasso.
Aha.
Powiedział to!
<laughs>
Powiedział to, kurwa.
No ale kurwa, no, to nie było nic.
I, i, w ten spo, I w ten sposób złapałeś biednego nitrozyniaka w swoje sidła, tak?
Eee, no, może tak, ale no.
Lasso zostało rzucone,
Czuję się, czuję się.
Dobrze, że nie podszedł bliżej, bo by został skarcony.
człowieku.
<laughs> Powiem tak, no Deczko mógłby się zdziwić. <laughs> No, ale no, no tak, no jakby.
Ja pierdolę.
Michał, czy uważasz...
Wydaje mi się, że to już jest kwestia czasu, że kiedyś tam wypłynie moja petarda.
Michał, czy uważasz, że pokazałeś wtedy nad Nitro tutaj dominację genetyczną?
Znaczy, pff, em, Nie wiem jakby, wiesz, jakiej, jakich rozmiarów jest e, petarda mojego kolegi Nitrozyniaka, ale
Wyglądał na zaimpowany, bardzo wiesz, tutaj zaimponowany jest.
Zawstydzonego mężczyznę.
no, aczkolwiek no, wydaje mi się, że e, jestem w stanie e,
Zaaferowany, no.
Czy się założysz o dziesięć tysięcy złotych?
Ale no nie.
odnośnie y, wielkości knagi, czy jak?
Nie.
<laughs>
Co, czemu my
Podpuszczaj, podpuszczaj
Nie, spokojnie, aż
gadamy o
go!
nie,
petardzie?
Podpuszczaj go!
tak, aż tak nie wchodzimy, aż tak nie wchodzimy w szczegóły, ale generalnie rzecz biorąc,
Podpuszczaj go!
A wyobraź sobie realizację takiego zakładu, że oni się spotykają.
e,
No, proszę.
Nie, nie, by musieli sędziego zatrudnić, który jest niezależnym sędzią, który, wiesz, zrobi pomiary, a najlepiej cały sztab sędziowski, żeby wszyscy uznali, czy pomiary, wiesz, były właściwe.
powiem tak, powiem tak, moja, moja petarda może zadać olbrzymi damage. I zostawi.
Ale damage jaki? Właśnie fizyczny, wybuchowy, jaki rodzaj tego?
<laughs> No zależnie czy, czy, czy naciągnę
To jest?
No chłopskie pytania, chłopskie tematy, o co ci chodzi?
procę. <laughs> Chłopskie tematy.
Zależy od wbity, nie?
No, ale tak jak mówię, jeżeli to kiedyś wypłynie, to ani trochę nie będę się wstydził, bo uważam,
Ja
E, macie tutaj
że...
pierdolę.
link na czacie, sam Michał podrzuca, jakby ktoś nie
O.
E, BOXDEL OnlyFans, jak coś już
zauważył.
Tak.
niedługo, widzowie.
Więc e, no, nie mam z tym problemu.